Witaj, Antoni.
Cześć, mała. Co cię do mnie sprowadza?
Chciałam pożyczyć szklankę cukru.
Nie interesują mnie takie pierdoły. Zobacz. Czytam książkę.
O, jaki ty jesteś inteligentny.
Wiem.
I taki piękny.
To już nie moja zasługa.
Tak naprawdę ten cukier to był tylko pretekst. Przyszłam tu, bo strasznie mnie podniecasz.
Ale Antoni nie musi płacić za rozkosz, co?
O, nigdy nie wzięłabym od ciebie pieniędzy. Ja wiem, że ty możesz mieć każdą, ale...
Chcesz się zabawić? O. <laughs> Lubisz bicie, co? <laughs> O.
Antek, wstawaj do cholery jasnej!
O. A. Czemu mi bijesz po twarzy? Co ja ci takiego zrobiłem?
Mama?